Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4 Nowe Pokolenie. Moi drodzy, i na wstępie chcę wam powiedzieć, czemu nie było tydzień temu odcinka, bo no nie wierzę. No i znowu Zuzka na dzień dobry, ale zanim zajmiemy się tą Zuzką, słuchajcie, ja mam tak potworne problemy z The Sims 4, ja nie wiem, o co chodzi. Nie mam żadnego pojęcia, o co chodzi. Nie chciały się w ogóle włączyć, w sensie klikałem, one się włączały i się wyłączały i tak w kółko. Więc stwierdziłem, że dobra, nie będę tego nagrywał na razie. Poczekamy do update'u. Update wyszedł właśnie dzisiaj, kiedy nagrywam teraz to, więc się włączyły i odpaliły. No, zobaczymy na jak długo. Natomiast słuchajcie, jeżeli kiedyś się czwórka nie pojawi, to już też wiecie dlaczego. Nie dlatego, że mnie się nie chce, absolutnie, ale dlatego, że po prostu mam z nią duże problemy. Tak samo jak nie mogę wejść w galerię, bo jak wchodzę w galerię, to wywala mi grę do pulpitu. Tak po prostu, nagle. I nie pomogło naprawienie plików, nie pomogło nic, <laughs> więc nie wiem, czy po prostu mój Windows 11 nie współpracuje, czy o co chodzi, ale jest taki duży problem i to już od sporego czasu, bo luty, marzec? Jakoś tak. No dobra, słuchajcie, spróbujemy tutaj znowu z tą...
Stifa Lero.
A co ty chciałaś tu? Spóźniona do szkoły, trudno, cię nie poszłaś. Ale to nie jest ważne, bo teraz ważne jest to...
Bow.
A co ty taka jesteś? Dobra. Przylazł. Okej. Będziemy prosić. Zostaw go i chodź. Czy tym razem się uda? Zostaw go! Chodź, poproś kosiarza, bo może uda nam się jeszcze jeden dzień przedłużyć. Słuchajcie, no nie możemy się z tą Zuzką rozstać, ale też myślę, że to jest całkiem zabawne, że możemy cały czas tego kosiarza prosić o to.
Rema, you know.
Treba Froom.
Uno Melba.
A podejdziesz tu?
Sappy
Aha, super. Więc Zuzka tak upadła, że ona nie jest w stanie przejść. I my nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Tak? No niedobrze. No i czy to jest... Czy... Nie. Nie, no weźcie.
Uno
Jezu, ja nawet nie mogę skasować tego. A mogę ją jakoś przenieść? Nie. Mogę cię je przenieść? Jakoś? Teleportuj się tutaj. A słuchajcie, cheat. No sorry, cheat.
Melba.
Cheat, ale ja to chcę. Tak, dobra. Bo Zuzka nam zablokowała przejście, no! Spróbujmy zobaczyć. Czy jeszcze wybłaga? Aria, dawaj.
Ornay. Oh. <laughs> Neve.
Nie, nie udało się tym razem.
No, nie udało się, mimo że się teleportowaliśmy. No i poszło. No dobra, to wiecie co zrobimy? Weźmiemy tą urnę dla... Nie wiem czemu do Naomi. Czemu Naomi ją dostała? Nie, to musi ją dostać Denis. O. I Denis pojedzie, słuchajcie, na cmentarz od razu. I tam ją umieścimy. Gdzie on... Czekajcie, tutaj chyba park... Nie, gdzie miałem cmentarz? Tu. Jedź sam. A, myślałem, że jeszcze, wiecie, uda się wybłagać tego kosiarza i że Zuzka jeszcze przetrwa z nami chociaż troszkę. No niestety się nie udało. Dobra. I teraz czekajcie, bo ja muszę się skupić, gdzie to tutaj. Paweł, Lilith, Kyoshi. Kyoshi, czekajcie, bo ja muszę zobaczyć na to. Kyoshi był chyba z Zuzką, nie? Ja już nie pamiętam. Tak, Kyoshi był z Zuzką. Zobaczcie, i kolejne pokolenie nam odeszło. No dobra. No to jak Kyoshi był z Zuzką, to my sobie ten grobowiec tu postawimy. O, bo wiadomo. Opłakuj, opłakuj. Złóż ofiarę, złóż ofiarę. I wzmocnij.
Oh, Cardul.
I Nie możemy wzmocnić.
Neeb.
No dobra.
More do guns.
Ale Zuzka i tak, słuchajcie, była bardzo z nami długo.
Neeb.
Jezu, za ile to masz emeryturę? Co? Ty za 5 dni będziesz seniorem? A ta za 20... Jak to się dzieje? Naomi... Co ty mówisz? To co, to Denis pierwszy nam odejdzie stąd?
Neeb.
Jak to? Dobra, a możesz te ofiary tam poskładać szybciej? A bo on dopiero... O matko, to ten płacz tak długo trwa? Przyspieszmy to. Koniecznie. Okej.
Chibi Brange. Brange. Lorga tough.
Ale czemu nie możesz tutaj wejść normalnie, tylko gdzieś
Now you get Brange.
po boku? Dzień sportu, świetnie, a tutaj złoży... Aha. No dobra, to Kaśka?
Pisze się na to. Ale gdzie? Co my robimy? Rywalizacja w igrzyskach. Okej. Nie wiem, co tu się podzieje, ale jestem bardzo ciekawy. Aha, bo on drypcia do domu z buta. W igrzyskach? Czy mnie się wydaje, czy my w ogóle bierzemy w tym udział po raz pierwszy? No dobra, zobaczymy. Igrzyska. No. Aha, on pojechał sam. Co? O mój Boziu, no dobra. A ten co? Nie, rangi, nie ma nas, teraz jesteśmy na igrzyskach. Boże, a ten tu się jeszcze... Aha. Czemu wy jesteście znowu w kurtkach? Ja naprawdę bardzo bym chciał wiedzieć. Idziesz zjeść? To idź, nie przerywam ci. Czemu ty też jesteś nieprzebrana? Matko. Co wy tu? Chodź tu. Tu. Proszę. Czy coś tam jeszcze miałaś?
Bing Imbo.
Czy mi się wyda? Dostrzeż pozytywy.
One Wanupa Jow.
Mhm. Zepsute jedzenie możesz wyrzucić faktycznie.
Chopa Boing.
Co ty się ciskasz? Ojej. Ale wiesz co? To przestań może ćwiczyć teraz, tylko weź sobie resztki jakieś, a potem przydałoby się, żebyś odrobiła pracę domową, myślę, tak na ten.
Zarnoi Utzel.
A czekajcie, a czy oni już mogą na przykład iść na studia? Bo też mieliśmy iść na studia nimi? Pokazać mi to, bo może ja czegoś... To jest zepsute, czy... Boże, zepsute. To trzeba koniecznie wywalić. Dobra, pokaż mi, czy ty jesteś w stanie zapisz się na uniwersytet albo coś takiego. Uniwersytet. Weź udział w rekrutacji. No to każdy z was musi wziąć udział w rekrutacji. W takim razie. To ty weźmiesz udział w rekrutacji tutaj. A gdzie jest Hope? Hope gra w szachy. W ogóle też... Jezu, czemu wy w tych płaszczach? Za każdym razem. Kiedy gra się wczyta, oni siedzą znowu w płaszczach. Czy wy to rozumiecie? Czy wy też macie takie bugi z tym związane? Aha, ona nie może jeszcze. A to dlaczego tak? To Hope, bo ty jesteś... Bo ty nie byłaś na balu maturalnym może?
Ah.
Ucz się ze sprawdzianu.
Ah.
A ty nie musisz się ze sprawdzianu uczyć na przykład? No pewnie, że musisz, pewnie. Oczywiście, proszę bardzo. Nie, no to jest hit. Wstawaj.
Do sprawdzianu, a potem jeszcze lekcje. Proszę bardzo, trzeba was wykształcić. Aria, a ty... Boże, i taty... Zmień ten strój. Dziecko. Co ty robisz tu? To ja nie wiem, tu w ogóle pokój po babci został. Nie no, dramat. Okej, wiesz co, chodź do góry A czekaj, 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 czy ty skończyłaś? Dobra, idź sobie ćwicz. A tu powywalamy to.
Umfra
Co to jest w ogóle? Kawał gliny, no świetnie. Nie wiem, po co nam kawałek gliny, ale niech będzie. Niech będzie sprzedany. Dobra, idź do góry sobie poćwicz. Dobra, a co na to Naomi? Naomi stoi. Idź się, weź sobie gorący prysznic. Czy ty potrzebujesz, moja droga, coś do pracy? Teoretycznie nie, ale twoja logika... Nie, moment. Czwarty. No to wiesz co? Pójdziesz wyżej z tą logiką w takim razie. Zaczniesz już teraz grać. Natomiast Denis. Denis jest na tych igrzyskach. <sighs> Czy on już by mógł wrócić w ogóle?
Shaka Teeth.
Czekajcie, a Hope? 12, a wy macie ile? 4. I ze... Ojej, to ty będziesz miała urodziny? Dzisiaj? Co? No jak? To ja myślałem, że oni pójdą we trójkę na te party. Bo co? <laughs> Na jakie party? Że oni pójdą we trójkę na studia. Kim ty jesteś? Czy to jest twój kolega tam ze szkoły? A wypadałoby, żeby poszli, słuchajcie, na te studia. Ja chciałem, żeby we trójkę właśnie, nie? Wiecie, w jednym akademiku, byłoby im łatwiej, my będziemy też sobie tak skakać, żeby ten, jakby ten świat nasz tutaj się nie zatrzymał nagle w połowie, że się okazuje, że dziecko nie rośnie, nic nie rośnie, a oni studiują jakby, wiecie, o co chodzi, bo skończą studiować, a Hope, Naomi i Denis będą w tym samym wieku. No to głupota totalna, bo czas nie leci wtedy, nie?
Oh, ah. Oh, Sabao.
Czy to jest?
Juja, Juja.
Ah.
A w ogóle, a jak wasze miłości?
Alubar.
Tak tylko zapytam.
Huh. Oh.
Ojej. Gdzie jest ten stan? Ale czekaj, czekaj, czekaj. Chwilunia. Brak zgodności charakterów. Okej, nieważne, ale moment. Z kim ty? Ty byłaś z Frankiem, a ty byłeś z Talą. To ta to w ogóle widzę, że już też tak hit. Wyślij smutnego SMS-a. Ty też mu wyślij SMS-a. Jakby pamiętajcie o swoich drugich połówkach, byłoby miło.
No i są obowiązkowi i się uczą. Okej, Aria, a ty? No grasz, dobrze. A lekcję kto odrobi? Chodź. Znowu głodna. Przecież ty jadłaś niedawno. Gdzie jest matka? Matka gra w szachy. Dobra, Kaśka odrobiła pracę domową, ale teraz... Ale teraz co? Aha, bierzesz udział w rekrutacji. Myślę, że dobrze. Zrobimy... O Jezu, ona już jest turbo śpiąca w ogóle. Ale i tak się do tego sprawdzianu pouczysz. Poczekaj.
Ooh.
Na razie to jest wstępna rekrutacja. Dobra, a co? Nie gadaj, zostaw to. Gotuj. Zrobimy torta i zrobimy zaraz urodziny. Białe ciasto, chodź. No pa, see you later. A o której nasz rodziciel wróci? Jezu, gdzie on pojechał tak daleko? No, nie ma go tu. Czy on jest w tym bałwanie? Przyjęcie na studia, jej podanie jest już w drodze, gdy za kilka dni władze uczelni. Okej, ale czekajcie, tak samo było... Tak, dobra, okej. Bo się wystraszyłem, czy nie widziałem tej informacji, czy jemu się na przykład nie uda. Gdzie ty idziesz gotować? Czy ty jesteś nienormalna? Oni się we trójkę uczą, okej. A Hope gdzie? Też tu. No to gdzie jest? Hope jest tutaj. Moja droga, wstań. No musisz skorzystać z łazienki rodziców. Weź sobie szybki prysznic i zejdź na dół, bo będzie ciasto zaraz. I tort, i urodziny, i party. Party, party!
Reba.
Nie, ta w tej łazience, no po prostu. Czemu ty mi to robisz, Naomi? Przecież tam masz tyle blatów, masz tyle dostępnej przestrzeni. A ty wiecznie jakiś cyrk. Nawet mi się nie waż iść spać. Nie, zostaw! Idź skorzystaj, zaraz będzie tort. Proszę bardzo, tu. Jezus, jej energia to jest nieporozumienie. Dobra, ona tu już idzie. Czy ten tort się może szybciej? O, super. Okej. Dodaj świeczki urodzinowe.
<laughs> Panaru Jasapa. <laughs> Grinia Hispalip.
No.
New Beam Jiraza.
Przestań gadać, tylko daj świeczki.
Prodima Rothase.
Jezus.
Ah. Ah.
Whoa.
No.
Oh.
Yatafeb.
No ale halo!
Zarzu?
Oh, Var Pasa. Kiniku Swarspa Rinka.
Nie gadaj z matką teraz!
Ruhana Deloba.
Boże.
Oh. Oh.
Hmm.
Woo!
Ha
Ha! Nubem! Oh, boom!
Humble Borsna.
Ci oczywiście na górze, no jakby dramat urodziny.
Wait, yo, whoa.
Woo! <laughs> Sekaloo!
Oh.
Ojej. Odpowiedzialna, dodana wartość odpowiedzialności. No dobra, i teraz kogo byśmy chcieli? Kim byśmy chcieli, żeby została Kasia? Może z wiedzą? Ambitna studentka. O! Dajmy jej, że ona jest kim? Co tu w ogóle ma? Miłośniczka zwierząt. Co byśmy jej, słuchajcie, dali? Materialistka, bla, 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 bla. Dajmy jej tego geniusza i dajmy jej, że jest romantyczna. Dyplom z wyróżnieniem. Kasia zakończyła naukę w liceum z przytupem, uzyskując dyplom z wyróżnieniem. Długie godziny pracy się opłaciły. Czas zacząć czerpać z nich korzyści. Kiedy Kasia podejmie karierę w dorosłym życiu, otrzyma duży bonus do oceny pracy, całkiem jak w liceum.
Oh, Flurbus.
Oj, nawet jej się fryzura nie zmieniła za bardzo.
Oh. Oh.
Przyjdzie pocztą, kiedy otrzymasz oprawę. Okej. A czekajcie, tam coś jeszcze było. Ukończyła liceum wyróżnieniem, to znaczy, że osiągnęła ona świetne wyniki i otrzyma bonus do oceny pracy, kiedy... Aha, to jest to, no dobra. A teraz chyba już poszła spać w ogóle.
Goom. Ow.
Mhm.
Obalanif.
No dobra, to w sumie niepotrzebnie was budziłem. Idź spać. A Hope chyba w ogóle poszła... Nie.
Diola.
Idź spać.
Closif.
Ktoś gdzieś zasnął, ale nie wiem. Już chyba wiem kto nawet, oczywiście. <laughs> Chciałem powiedzieć, że nie wiem kto, ale przecież wiadomo kto. Kto był turbo zmęczony? Wszystko jest jasne. No. Wstaniesz i pójdziesz spać, chodź. Jest... Boże, jest północ! O mamuniu!
Moja droga, a ty do spanka też. Jutro jest piątek, halo. Naomi, a na co ty czekasz? Do spania. A nasz ojciec to... Nie wiem, ile tam będzie trwał. Trwał? Był. Czemu? Boże, wyłącz Walking on Sunshine. Yeah, yeah. And don't you feel good? Dobra, ty już poszłaś. No i oczywiście najmłodsza idzie spać najpóźniej. Hit. A ten wróci, nie wiem, za 2 dni pewnie. No jeżeli w ogóle wróci. Zobaczymy, to się okaże. Dobrze, moi drodzy, ale my sobie powoli ten odcinek kończymy. Mam nadzieję, że wam się podobał i mam nadzieję, że już tych błędów nie będzie, że za tydzień się odcinek normalnie pojawi i wszystko, słuchajcie, wróci do normy, bo naprawdę nie wiem, co będzie. Lowki, kiski, besowski, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie i słyszymy się, mam nadzieję, że za tydzień. Tak więc trzymajcie się, cześć, buziaczki i do następnego. Pa, pa. No i ten dym, który leci z tyłu, z komina. Super.